W ostatnich dniach swojego życia Jan Paweł drugi, jeden z najbardziej wpływowych papieży w historii Kościoła katolickiego, wypowiedział słowa, które do dziś budzą kontrowersje i tajemnice. Był to czas głębokiej refleksji, modlitwy i pożegnania ze światem, a jego przesłania miały ogromne znaczenie dla przyszłych pokoleń. Jego ostatnie rozważania, przepełnione miłosierdziem i nadzieją, zawierały jednak element zaskakujący – odniesienie do osoby, której nikt by się nie spodziewał. Wśród rozważań nad wiarą i przyszłością świata pojawiło się imię Donalda Trumpa, wówczas znanego jedynie jako kontrowersyjnego biznesmena i medialnej osobowości. Dlaczego papież wspomniał właśnie o nim? Czy była to zwykła obserwacja, czy może coś więcej, proroctwo dotyczące przyszłości świata? Tajemnicza wzmianka wzbudziła wiele pytań i skłoniła do głębokiej analizy kontekstu, w jakim te słowa zostały wypowiedziane. Dla wielu wiernych i badaczy duchowości Jana Pawła drugiego jego ostatnie przesłania są źródłem wskazówek i ostrzeżeń. Słowa papieża wypowiedziane w ciszy Watykanu odbijają się echem w dzisiejszej rzeczywistości, budząc pytania o rolę, jaką miały odegrać poszczególne postacie w kształtowaniu losów świata. Czy rzeczywiście był to znak dany od Boga, czy może tylko przypadkowa uwaga? Jan Paweł drugi pozostawił po sobie niezatarte dziedzictwo, które miało szczególne znaczenie dla Polski. Był nie tylko głową Kościoła katolickiego, ale także duchowym przewodnikiem narodu, który przez wieki walczył o wolność i tożsamość. Jego nauki na zawsze wpisały się w serca Polaków, przypominając o sile wiary i nadziei w najtrudniejszych momentach historii. Jego pontyfikat przypadł na czas wielkich przemian politycznych i społecznych, które zmieniały Europę. Był świadkiem upadku komunizmu, zjednoczenia kontynentu i narastających wyzwań moralnych, przed którymi stanęła współczesna cywilizacja. Jego przesłanie było jasne. Świat zmierza ku wielkiej próbie duchowej, która zdecyduje o jego przyszłości. Dlatego też jego ostatnie słowa nabierają jeszcze większej wagi. Duchowość Jana Pawła drugiego była głęboko zakorzeniona w polskiej tradycji katolickiej, a jego słowa często nawiązywały do doświadczeń narodu, który przetrwał wiele burz dziejowych. Papież ostrzegał przed niebezpieczeństwami, które mogłyby doprowadzić do kryzysu moralnego i duchowego, podkreślając znaczenie modlitwy, miłosierdzia i zachowania wartości chrześcijańskich. Historia wielokrotnie pokazała, że wiara i polityka są ze sobą nierozerwalnie związane. Władcy, reformatorzy i przywódcy duchowi od wieków kształtowali losy narodów, często kierując się wskazaniami religijnymi. Jan Paweł Drugi rozumiał tę dynamikę jak nikt inny, dostrzegając wpływ politycznych decyzji na duchowość i moralność społeczeństw. Nie był zwolennikiem upolityczniania Kościoła, ale jednocześnie wiedział, że przywódcy polityczni mają olbrzymi wpływ na losy narodów i wartości, które wyznają ich obywatele. Wielokrotnie przestrzegał przed zagrożeniami płynącymi z relatywizmu moralnego, ateizacji i materializmu, które mogły doprowadzić do duchowego upadku ludzkości. Jego słowa odnosiły się do przyszłości, a imię Trumpa pojawiło się właśnie w kontekście nadchodzących przemian politycznych. Pytanie, jakie nasuwa się dzisiaj, brzmi: czy papież przewidział pewne wydarzenia, które miały zmienić świat? Jego przesłania, choć pełne nadziei, były także ostrzeżeniem przed erą, w której decyzje polityczne będą miały coraz większy wpływ na kondycję duchową społeczeństw. Polska od wieków była krajem głęboko zakorzenionym w tradycjach chrześcijańskich. Nawet w najtrudniejszych momentach swojej historii, takich jak rozbiory, wojny światowe czy okres komunizmu, Polacy trzymali się wiary, która była dla nich nie tylko religią, ale także symbolem tożsamości narodowej i oporu wobec opresji. Jan Paweł drugi doskonale rozumiał tę siłę, ponieważ sam wychował się w rzeczywistości, w której wiara katolicka stanowiła fundament moralny społeczeństwa. Jego pontyfikat był świadectwem głębokiej miłości do ojczyzny oraz troski o duchowy rozwój narodu. Wielokrotnie wzywał Polaków do modlitwy, jedności i odnowy moralnej, podkreślając, że tylko dzięki wierze możliwe jest przetrwanie w czasach wielkich zmian. W kontekście jego ostatnich słów i odniesień do przyszłości warto zastanowić się, jakie znaczenie miało jego ostrzeżenie o rosnącym wpływie globalnych liderów na moralność społeczeństw. Czy jego uwagi dotyczące Trumpa były przestrogą przed erą, w której władza i duchowość staną się polem walki o wartości? Pod koniec swojego życia Jan Paweł drugi coraz częściej mówił o przyszłości Kościoła i roli, jaką wierni powinni odegrać w nadchodzących dekadach. Widział w ludziach siłę, ale także zagrożenia płynące z nowoczesnego świata, w którym wartości duchowe często schodzą na dalszy plan. Jego ostatnie refleksje były pełne troski o losy chrześcijaństwa, a także o kondycję moralną ludzkości. Podkreślał, że wiara nie jest czymś, co można dostosować do zmieniających się okoliczności.
ale stanowi fundament, na którym należy budować przyszłość. W tym kontekście jego słowa o Trumpie nabierają nowego znaczenia, jako przestroga przed politycznymi i społecznymi zmianami, które mogą zdefiniować nadchodzącą epokę. Co dokładnie miał na myśli, wypowiadając te słowa? Czy dostrzegał w nim postać, która odegra kluczową rolę w globalnym porządku? To pytania, na które do dziś nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Jedno jest jednak pewne. Przesłanie Jana Pawła drugiego wciąż rezonuje w sercach wiernych, a jego nauki pozostają drogowskazem w czasach niepewności. Wielu ludzi zastanawia się, dlaczego Jan Paweł drugi wspomniał o Donaldzie Trumpie w kontekście swoich ostatnich refleksji. W roku dwa tysiące piątym Trump był znany przede wszystkim jako przedsiębiorca i osobowość medialna, nie mając żadnego oficjalnego wpływu na światową politykę. Jednak papież, człowiek o głębokiej duchowej intuicji, dostrzegł w nim coś, co miało znaczenie dla przyszłości. Czy widział w nim lidera, który odegra kluczową rolę w globalnych przemianach? A może dostrzegał zagrożenia związane z rosnącą popularnością charyzmatycznych, ale kontrowersyjnych przywódców? Kościół katolicki zawsze nauczał, że historia ludzkości jest polem walki między siłami dobra i zła, a decyzje wielkich przywódców mogą przybliżyć świat zarówno do duchowego odrodzenia, jak i do moralnego upadku. Jego odniesienia do Trumpa można rozumieć na wiele sposobów. Czy była to wizja ostrzegawcza, czy może prorocza wskazówka dotycząca nadchodzących wydarzeń? Historia wielokrotnie pokazała, że słowa wielkich przywódców duchowych nabierają pełnego sensu dopiero wiele lat po ich śmierci. W tradycji Kościoła katolickiego proroctwa zawsze odgrywały ważną rolę. Już w Biblii prorocy byli posłańcami Boga, ostrzegającymi ludzi przed konsekwencjami ich czynów i wskazującymi drogę duchowego odnowienia. Jan Paweł drugi, jako człowiek głębokiej wiary i modlitwy, mógł mieć wizję przyszłych wydarzeń, które jeszcze wtedy wydawały się nieprawdopodobne. Niektórzy badacze duchowości papieża twierdzą, że jego wzmianka o Trumpie była częścią większej wizji dotyczącej przyszłości świata. Widział w nim człowieka, który będzie miał ogromny wpływ na losy narodów, ale niekoniecznie w sposób jednoznacznie pozytywny lub negatywny. Jak każda wielka postać historyczna, Trump miał stać się symbolem epoki, w której świat stanie przed kluczowymi wyborami moralnymi i duchowymi. Niezależnie od tego, czy uznamy słowa papieża za prorocze, jedno jest pewne.
Żyjemy w czasach, które wymagają duchowego rozeznania i świadomego podejmowania decyzji. Jan Paweł drugi przestrzegał przed epoką, w której wartości chrześcijańskie będą poddawane coraz większym próbom. Każda epoka ma swoje wyzwania duchowe, ale wiek dwudziesty pierwszy zdaje się być czasem szczególnie intensywnych przemian. Globalizacja, rozwój technologii, laicyzacja społeczeństw – wszystko to sprawia, że tradycyjne wartości są poddawane nieustannemu testowi. W tym kontekście nauczanie Jana Pawła drugiego nabiera jeszcze większego znaczenia. Papież wielokrotnie podkreślał, że największym zagrożeniem dla ludzkości nie jest wojna czy kryzys gospodarczy, ale utrata duchowego kompasu. W świecie, który coraz bardziej koncentruje się na dobrach materialnych i indywidualnej wolności, łatwo zapomnieć o podstawowych wartościach, takich jak miłość, przebaczenie i solidarność. Ostatnie słowa papieża wskazywały na konieczność duchowego przebudzenia. Nie chodziło tylko o Kościół katolicki, ale o całą ludzkość, która musiała zdecydować, czy chce podążać drogą prawdy i miłosierdzia, czy raczej ulegać pokusom nowoczesnego świata. Jednym z kluczowych tematów w nauczaniu Jana Pawła drugiego była walka z materializmem i relatywizmem moralnym. W jego oczach były to siły, które stopniowo niszczą fundamenty społeczeństwa i osłabiają duchowość człowieka. Nieustannie ostrzegał, że jeśli świat całkowicie odrzuci wartości chrześcijańskie, doprowadzi to do chaosu moralnego i duchowej pustki. Współczesny świat coraz częściej opiera się na zasadzie każdy ma swoją prawdę, co prowadzi do zamieszania w kwestiach etycznych i religijnych. Jan Paweł drugi wierzył, że tylko powrót do Ewangelii i Bożego Miłosierdzia może ocalić ludzkość przed zagubieniem. Dlatego w swoich ostatnich przesłaniach zachęcał do refleksji nad tym, co naprawdę liczy się w życiu człowieka. Wzmianka o Trumpie mogła być częścią tej szerszej analizy. Papież mógł dostrzegać w nim symbol epoki, w której decyzje polityczne i społeczne będą coraz bardziej koncentrować się na potędze, bogactwie i dominacji, zamiast na duchowych wartościach. Sekularyzacja, czyli proces stopniowego odchodzenia społeczeństw od religii, jest zjawiskiem, które od lat budzi niepokój wśród duchownych i wiernych. Jan Paweł drugi przewidywał, że jeśli świat nie powróci do korzeni wiary, czekają go trudne czasy duchowej ciemności.
Jego wizja świata była pełna nadziei, ale jednocześnie zawierała ostrzeżenia przed konsekwencjami odrzucenia Boga. Wielu ludzi zastanawia się, czy wzrastająca rola politycznych liderów, takich jak Trump, jest częścią większego procesu, który może prowadzić do podziałów i kryzysu wartości. Historia wielokrotnie pokazała, że gdy społeczeństwa odchodzą od duchowych fundamentów, często prowadzi to do wewnętrznych konfliktów i moralnego upadku. Słowa papieża pozostają dla nas przestrogą, aby nie stracić z oczu tego, co naprawdę istotne. Czy potrafimy odnaleźć duchową równowagę w świecie, który coraz bardziej oddala się od wartości chrześcijańskich? Jan Paweł drugi wierzył, że mimo wszystkich wyzwań droga do Boga zawsze pozostaje otwarta. W historii ludzkości wielcy przywódcy polityczni często stawali się punktami zwrotnymi dla całych narodów. Donald Trump, jako prezydent Stanów Zjednoczonych, stał się symbolem epoki pełnej podziałów, przemian i niepewności. Jego polityka wywołała skrajne emocje. Dla jednych był odważnym reformatorem, dla innych kontrowersyjnym liderem burzącym dotychczasowy porządek. Jan Paweł drugi rozumiał, że losy Zachodu będą w dużej mierze zależeć od decyzji politycznych, ale jeszcze bardziej od duchowego kompasu społeczeństw. Wiedział, że świat zmierza ku wielkiej próbie, w której kluczową rolę odegrają zarówno przywódcy, jak i zwykli ludzie. Przewidywał, że przyszłość Europy i Ameryki zależy nie tylko od siły gospodarczej czy militarnej, ale przede wszystkim od tego, czy wartości chrześcijańskie przetrwają w sercach ludzi. Czy papież dostrzegał w Trumpie lidera, który miał wyznaczyć nowy kierunek dla Zachodu? A może widział w nim jedynie znak nadchodzących czasów, w których walka o wartości stanie się jeszcze bardziej intensywna? Jego słowa pozostają zagadką, ale jedno jest pewne. Świat po jego śmierci wszedł w epokę wielkich zmian. Jan Paweł drugi wielokrotnie podkreślał, że Kościół katolicki musi pozostać światłem w czasach zamętu. Wierzył, że niezależnie od tego, jakie burze przyniesie historia, fundamenty wiary pozostaną nienaruszone, jeśli ludzie nie porzucą prawdy Ewangelii. Współczesny świat coraz częściej traktuje religię jako relikt przeszłości, a duchowość jest zastępowana kultem technologii, rozrywki i konsumpcjonizmu. Papież ostrzegał przed tym zjawiskiem, widząc w nim nie tylko zagrożenie dla Kościoła, ale przede wszystkim dla ludzkiej duszy. Bez duchowego fundamentu ludzkość łatwo może stracić sens istnienia i poddać się chaosowi. Czy jego przestroga była skierowana także do Trumpa i jemu podobnych liderów, a może była ostrzeżeniem dla całego społeczeństwa, aby nie zapominało o swoich korzeniach? Dziś widzimy, że walka o wartości chrześcijańskie w świecie zachodnim staje się coraz trudniejsza, a prorocze słowa papieża nabierają nowego znaczenia. Dla Polski Jan Paweł drugi był nie tylko papieżem, ale także duchowym ojcem narodu. Jego pielgrzymki do ojczyzny były momentami historycznymi, które inspirowały miliony ludzi do walki o wolność, wiarę i jedność. Jego przesłanie o miłosierdziu, przebaczeniu i sile ducha na zawsze pozostanie w sercach Polaków. Jego nauki o roli Polski w świecie katolickim miały wyjątkowe znaczenie. Wierzył, że naród, który tak wiele wycierpiał, ma szczególne zadanie – być strażnikiem wartości chrześcijańskich w Europie. Podkreślał, że Polacy muszą pozostać wierni swoim korzeniom, nawet gdy świat wokół nich będzie się zmieniał. Dziś, gdy Europa staje przed wieloma wyzwaniami, warto przypomnieć sobie jego słowa. Czy Polska pozostanie wierna swojemu duchowemu dziedzictwu, a może stanie się częścią fali sekularyzacji, która ogarnia zachodni świat? Wybór należy do ludzi, ale papież zostawił nam wyraźne wskazówki. Jan Paweł drugi był przekonany, że nadchodzi czas wielkiej próby dla wszystkich wierzących. Mówił o erze, w której chrześcijanie będą musieli wykazać się wyjątkową odwagą i wytrwałością. Nie chodziło tylko o prześladowania religijne, ale o subtelne procesy, które stopniowo osłabiają wiarę i tożsamość duchową człowieka. Żyjemy w czasach, w których coraz trudniej jest mówić otwarcie o wierze. Wiele wartości chrześcijańskich jest podważanych, a Kościół zmaga się z wieloma wyzwaniami. Papież widział te trudności na horyzoncie i wzywał do modlitwy, jedności i odwagi w obronie prawdy. Jego słowa o duchowej walce nabierają dziś wyjątkowego znaczenia. Każdy człowiek musi sam zdecydować, czy pozostanie wierny swoim przekonaniom, czy podda się presji nowoczesnego świata. Jak powiedział Jan Paweł drugi, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Słowa papieża nie były jedynie przesłaniem do ludzi jego czasów. Były wskazówką dla przyszłych pokoleń. Jan Paweł drugi pozostawił po sobie dziedzictwo, które nadal inspiruje, pobudza do refleksji i pomaga odnaleźć sens w coraz bardziej skomplikowanym świecie. Jego prorocze słowa o duchowej walce globalnych przemianach i wyzwaniach moralnych nie tracą na aktualności. Choć nie możemy jednoznacznie stwierdzić, co dokładnie miał na myśli, wspominając Donalda Trumpa, jedno jest pewne. Żyjemy w czasach, które wymagają głębokiej duchowej refleksji. Pytanie, które powinniśmy sobie dziś zadać, brzmi: czy jesteśmy gotowi podjąć wyzwanie, o którym mówił papież? Czy potrafimy odnaleźć drogę do Boga w świecie pełnym chaosu? Jan Paweł drugi wierzył, że tak, ale to od nas zależy, jaką ścieżkę wybierzemy.